Witajcie, zapraszam na rozkład dla byka na maj o miłość. Jakie energie, osoby, wydarzenia, co te karty chcą pokazać dla Was na te najbliższe tygodnie? Pamiętamy rozkład ogólny, nie rezonuje z każdym, nie wszystko jest dla Was. Bierzecie tylko to, co jest. No, coś tutaj się kończy. Przychodzi taka weryfikacja tego, co było. Ja sobie to przeanalizuję, przekalkuluję, takie rozliczenie, wewnętrzny rozrachunek. Zamykamy pewien etap w życiu. No bo przychodzi na niego czas. Jednocześnie z tym zamknięciem pojawia się już to nowe, już ta energia zaczyna napływać. Taka miła, taka ciepła. Tak jakby pewne rzeczy zadziewały się już prawie że równolegle, bo tą podróż kończysz. Tak ją już przebyłeś i wiesz, że to tam już więcej nic nie można zrobić, ty już dopłynąłeś do, do tego portu i, i to się kończy. Trochę jest w tym konfliktu, takiego no zamieszania. Może trzeba się wysilić, żeby sobie ogarnąć to wszystko. Tutaj jakby na tym polu walki no nie jest lekko. Czujesz się skrzywdzony lub krzywdzisz kogoś. Takie trochę są zaburzenia jakieś. Ktoś może mieć taki żal do człowieka, albo smutek, albo rozczarowanie, że no, no nie, to nie tak jest. Nie powinno tak być, no ale jest, takie są fakty. Definitywne zakończenie i zmiana w życiu, bo, bo przychodzi na to czas, bo ta lekcja, ona już została odrobiona. Ten czas zamykamy, mówimy mu do widzenia. I radą jest, aby im szybciej wyjdziesz e, z jakiegoś bólu, niedostatku, ktokolwiek w tym jest, tym lepiej dla niego, ale ty masz, mm, ty masz się nie poniżać, masz trzymać gardę, masz pamiętać o swojej godności, nie schodzić poniżej swojej e, własnej wartości, bo możesz mieć takie chwile, że tak się za, zagubisz i tak robisz coś, czego byś później żałował. No to nie, tak nie robisz. Kończysz te takie smutki użalania się, bo ta zmiana w twoim życiu jest ważna. I pomimo iż ona niesie jakiś dyskomfort chwilowy ze sobą, to ona ci wyjdzie na dobre.
Bo wraz z tym wszystkim rozpoczniesz nową podróż, bo być może domykasz jakieś kwestie formalne, może masz jakieś dokumenty do załatwiania, coś jakby się ciągnie, ale przychodzi czas, kiedy teraz to wszystko trzeba już dopiąć, domknąć i ten wszechświat ci w tym pomaga, bo on wie, że, że to jest ten koniec, że to jest ten moment bardzo właściwy, żeby doszło do finalizacji czegoś. No, życie toczy się dalej i jest pokazane, że to się nic nie zatrzymuje, nie będzie stało w miejscu. Jedno się skończyło, ale ty żyjesz, płyniesz dalej, idziesz dalej, przekraczasz pewne granice, masz nowy kierunek, nowy pomysł i dalej już e, sobie idziesz jakąś nową drogą. E, To tak, ten taki etap przechodzenia tej zmiany, on może trochę powodować takiego zagubienia, takiego poczucia niejasności, jakiejś um, niedokonanej właściwej komunikacji, bo, bo kiedy to jedna ze stron, ona tak się opowiedziała, że, że konkretnie wie, czego chce, idzie, a ktoś tam się zawahał albo waha, to może jeszcze spowalniać cię, że ty nie wciskasz tego gazu i tak dajesz. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, może się namyśli, może coś zrozumie. Ale tutaj energia jest taka, że przychodzi czas, ty masz wcisnąć ten gaz. I taka jest twoja rada, żebyś nie siedział w jakimś takim liczeniu, w jakimś proszeniu o coś, bo tu jest tak, nie proś kogoś o coś, nie poniżaj się, jakby nie, nie błagaj, nie wymuszaj czegoś na kimś, bo to nie ma sensu. Ty sobie dalej pójdziesz, przed tobą są nowe horyzonty. Ta sytuacja wydaje się taka tajemnicza, nie, tu nie są znane wszystkie fakty, to jest takie mm, trochę takie mroczne, no trudne, ale co? Zamykamy to, im szybciej zamkniemy i pójdziemy dalej, tym będzie człowiekowi lepiej, będzie mu lżej i łatwiej e, dotrze do tego nowego punktu. Przełomowy czas w życiu. E, też tak jakby mm, taki rachunek wewnętrzny, rachunek sumienia, przeproś kogoś, odpuść coś, pogódźcie się, porozmawiajcie, tak żeby nie zostawiać e, tej ciężkości jakiejś, tych niedomówień, bo teraz coś trudno może przechodzić przez gardło i ktoś, tutaj jedna ze stron jest taka zblokowana w tej komunikacji i w szczerości, ale, ale to wszystko jakby potrzebuje swojego czasu. To może jeszcze chwilę potrwać, ale to domykanie jest takim złożonym procesem. Ale ono jest jednocześnie zapowiedzią nowego etapu w Twoim życiu, który już powoli zaczyna się rozpoczynać wraz z tym końcem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.